Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Patryk, a ja e, chciałbym Was zaprosić oczywiście na to, co zawsze, czyli piłkarskie podsumowanie tygodnia, gdzie podsumujemy sobie dwunastą kolejkę Ekstraklasy, ale nie tylko. E, jeżeli jesteście nowi, to już zachęcam teraz do subskrybowania kanału, zostawienia łapki w górę i zaczynamy. A zaczynamy od meczu piątkowego, który miał miejsce w Lubinie. Tamtejsze Zagłębie podejmowało lidera Ekstraklasy, czyli Pogoń Szczecin i niestety musiało uznać tutaj wyższość drużyny gości, którzy wygrali zero do jednego po oczywiście dobrej grze na wyjeździe. Bardzo dobrze się zaprezentowała Pogoń. Widać, że decyzja Kosty Runjaicia o tym, żeby zostać i nie obejmować drużyny z Bundesligi, miała jakieś podstawy ku temu, żeby no jednak dobrze poprowadzić tą Pogoń. I jak widać, Pogoń notuje naprawdę bardzo dobry y, początek sezonu. No to wciąż już jest niedługo, będzie przynajmniej środek y, tego sezonu i widać, że y, oni wciąż są w grze o y, europejskie puchary, bo już nawet nie mówię o mistrzostwie, bo to jeszcze jest kwestia otwarta y, dla kilku drużyn, także jeżeli chodzi o europejskie puchary, to jak najbardziej. No, ale zobaczymy. No, mam nadzieję, że ta podstawa Pogoni utrzyma się jeszcze dłużej i kto wie, może nawet powalczą o Mistrzostwo Polski. Kolejnym piątkowym meczem, który miał miejsce tym razem w Krakowie, Wisła podejmowała Piasta Gliwice. Wisła, która przegrywała cztery mecze z rzędu, oczywiście jeszcze dodając do tego mecz Pucharu Polski z Błękitnymi. No i <clears throat> nasz mistrz Polski Piast Gliwice, który z każdym meczem widać, że odzyskuje formę i potwierdził to również w tym spotkaniu. Kolejnym, kolejnym meczu w tym samym dniu znowu goście triumfowali, tym razem jeden do dwóch. Takim wynikiem się skończył mecz. Warto tutaj pochwalić między innymi Parzyszka, który strzelił dwie bramki, jeżeli się nie mylę, w tym spotkaniu i dzięki temu tak naprawdę pokonał Wisłę pojedynkę. No a Wisła niestety no, piąta porażka z rzędu i każe się zastanowić, co tutaj się stanie dalej, bo mimo wszystko no, to jest niedobry czas dla Wisły. Przede wszystkim w momencie, kiedy oni notowali tą dobrą formę, potem znowu Był jakiś przestój i teraz jest w ogóle jakaś zapaść, także no nie, nie dobrze to wróży dla zespołu trenera Stolarczyka, ale no zobaczymy, czy przypadkiem w meczu kolejnym, który zapowiada się bardzo ciekawie, czyli meczu z Legią, przypadkiem nie odzyskają swojego dawnego blasku. Piątek mamy za sobą, przejdźmy do soboty, a w sobotę miały miejsce aż trzy mecze i zacznijmy od tego chyba najbardziej mniej interesującego, przynajmniej dla oka kibiców, czyli meczu Korony Kielce z Wisłą Płock. Wisłą Płock, która notuje swój najlepszy, jeśli chodzi historycznie przynajmniej, sezon zwycięstw z rzędu. I to potwierdzili również w tym spotkaniu, wygrywając jeden zero po kapitalnej bramce Ricardinho, który tak naprawdę zabawił się z obroną Korony i nie dał jej szans przy strzale swoim z tutaj pola karnego. Um, oczywiście nie strzelał z rzutu karnego, tylko strzelał normalnie, ale akurat tam z tego pola miała miejsce cała akcja. No, warto pochwalić tutaj Wisłę, która za sprawą nowego już trenera naprawdę zaczyna dobrze grać w piłkę, a już drugi jakby biegun, czyli Korona, która też zmieniła trenera, no jednak wciąż nie może sobie poukładać tej gry, ale myślę, że to z czasem przyjdzie, bo to, bo to musi po prostu nadejść, bo to jest normalne, że w momencie, kiedy przychodzi nowy trener, to, ta, to te trybiki zaczynają później lepiej pracować. Ale no oczywiście zobaczymy. Na razie, na razie Wisła Płock jest na drugim miejscu. Dla wielu pewnie jest to zaskoczenie, ale jeżeli się notuje historyczny wynik w swoim własnym tutaj klubie, no to nie ma co się dziwić, że znajdują się obecnie na drugim miejscu w tabeli. Kolejny mecz, który tak naprawdę można powiedzieć, że przynajmniej na papierze jest hitem, ale w sytuacji w tabeli już niekoniecznie. Mecz Legii z Lechem zapowiadał się jako starcie, no niestety to trzeba przyznać, dwóch średniaków, którzy po prostu nie są w stanie dorównać się czołówce. I tak też się na początku zapowiadało, że tak będzie i tak było faktycznie. I Lech, i Legia nie stwarzały sobie zbyt dużo sytuacji. Zresztą w całym meczu tych sytuacji można by policzyć tak naprawdę na palcach dwóch rąk i nie wyszłoby to z tego nic dobrego. Aczkolwiek wynik dwa do jednego dla Legii powoduje, że wydaje się, że mecz był ciekawy. No na pewno był chociażby ze względu na to, co się stało na trybunach. Jeżeli nie wiecie, to część, bo akurat miałem okazję być na tym meczu i cały stadion został obdarowany między innymi takimi maskami. Tutaj miały przedstawiać właśnie prezesa Mioduskiego, który, co ciekawe, no, według kibiców Legii powoduje, że przez trzy lata ten klub staje się coraz bardziej przeciętny, a nie dominujący w naszej lidze. No i widać, że jest to, to w jakimś sensie prawdą, bo, bo no ta gra przede wszystkim u trenera Vukovicia nie wygląda za dobrze, a zresztą nie wyglądała za dobrze i rok temu, i dwa lata temu. E, tak naprawdę do tych meczy, których oni zagrali wybitnie, no to jest naprawdę mało. E, a co do Lecha, no to widać, że projekt o nazwie Młodzież wciąż jest jakby w fazie tutaj e, nadal projektu, a nie w fazie realizacji, bo jednak widać, że to nie pomaga w zdobywaniu punktów. Fajnie było na początku, e, ta drużyna naprawdę notowała bardzo dobre wyniki, a teraz widać, że to nie jest jednak to i trzeba się zastanowić, czy przypadkiem e, czegoś tutaj nie zmienić. No ja powiem szczerze, że dla mnie wystawianie młodzieży jest jednym, jest, jest jednak na plus, bo, bo to, że teraz im nie pójdzie, nie oznacza, że na przykład w następnym sezonie ci piłkarze już bardziej doświadczeni po tym jednym sezonowym graniu po prostu nie zaczną grać lepiej. Warto tutaj właśnie, jeżeli chodzi o młodzież, to warto pochwalić między innymi młodego legionistę Macieja Rosołka, który w debiucie po dwóch minutach wejścia na murawę strzela bardzo ważną bramkę, dającą tak naprawdę trzy punkty. I na pewno jest to dla tego młodego chłopaka bardzo ważny moment, chociaż e, trener już go trochę strofuje, że, e, że może nie skończyć się tak to dobrze dla niego, jeżeli e, nie będzie ciężko trenował. Wnioski są takie, że Legia wygrywa to spotkanie, wciąż nie zachwyca swoją grą, na pewno warto ją pochwalić między innymi tylko za dobrą postawę na boisku, ale i również Lech nie powoduje to tego, żeby go za coś chwalić. No, generalnie mecz średni, taki jeżeli w skali na dziesięć, to tak pięć na dziesięć, coś takiego. Ostatnim sobotnim meczem, który chyba moim zdaniem był najciekawszy, to mecz Jagiellonii z Cracovią. Oczywiście tutaj chociażby ze względu na to, że byłym trenerem był Michał Probierz, a obecnym jest teraz Cracovii, choćby pod tym względem warto było to spotkanie obejrzeć, ale i również sytuacja w tabeli powodowała, że te dwa zespoły warto chociażby było obserwować w tym spotkaniu. No i jak się okazało, nie zawiedli. trzy do dwóch to jest naprawdę pokaźny wynik, oczywiście trzy do dwóch dla Jagiellonii. Warto tutaj pochwalić młodego Patryka Klimale, który strzelił dwie bramki aż w tym spotkaniu. To kolejny młodzieżowiec, który strzela bramki, także, ale zresztą on notuje bardzo fajny teraz moment w swojej karierze, bo i dobrze mu idzie właśnie w Jagiellonii, i dobrze mu idzie również w reprezentacji U dwadzieścia jeden, jeżeli się nie mylę.
Mecz właśnie mógł się podobać ze względu na taką dużą ilość bramek. Tak naprawdę w samym spotkaniu ciężko było powiedzieć, kto dominował, bo raz przeważała Cracovia, raz przeważała Jagiellonia, ale szalą zwycięstwa to Jagiellonia okazała się tym zespołem lepszym. Ale tak naprawdę do końca nie było wiadomo, kto może ten spotkanie wygrać, a czy może nawet przypadkiem nie będzie remisu. Naprawdę warto było obejrzeć to spotkanie. Mam nadzieję, że wy je obejrzeliście, bo warto było. No i nic, tylko się cieszyć i czekać na następne takie mecze, które być może przyjdą już w następnej kolejce, a być może nawet jeszcze dzisiaj w niedzielę, kiedy ja to nagrywam. Jeżeli już omówiliśmy całą Ekstraklasę, pora na nasze typowanie. Dzisiaj są dwa mecze, ale przejdę od razu do niedzielnego i poniedziałkowego. Następny omówię za chwilę. Tutaj bodajże Ł K S gra z Górnikiem Zabrze i tutaj stawiam na Górnika. Natomiast w meczu poniedziałkowym, gdzie Raków podejmuje w Bełchatowie Śląsk Wrocław, tam stawiam oczywiście na zespół Śląska. Dlaczego tak omawiam? Ponieważ jest dzisiaj najważniejszy chyba mecz, przynajmniej pod względem piłkarskim i kibicowskim. O godzinie piętnastej na stadionie w Gdyni, w którym mieliśmy okazję być w czerwcu, będą mieć miejsce derby. Derby Trójmiasta, oczywiście z Lechią Gdańsk. Niestety bez bodajże kibiców gości, jeżeli się nie mylę, więc chociażby pod tym względem no trochę nie fajnie, że nie będzie kibiców, no ale nie mamy na to wpływu. Więc no zobaczymy, no derby rządzą się swoimi prawami, tak naprawdę ciężko jest zawsze stwierdzić, kto tutaj jest w stanie wygrać. No to jest jedyna okazja dla trenera Zielińskiego na to, przepraszam, to była okazja, na, żeby, żeby tutaj prawdopodobnie się pokazać, no ale czy tak będzie, no to ciężko powiedzieć. Arka na pewno, Arka na pewno jest w stanie wygrać spotkanie z Lechią, chociaż od kilku spotkań no nie są w stanie e, za bardzo im, no nie mają no, nosa na, na, te, na ten zespół Lechii. E, zawsze coś tam im nie wychodzi w tych spotkaniach derbowych. Lechia ma jakiś tam patent na nich. No ale zobaczymy. No ja oczywiście liczę na dobre spotkanie. Stawiam osobiście na remis z delikatnym wskazaniem na Lechię Gdańsk, aczkolwiek nie wykluczam, że Arka może to spotkanie wygrać. Całą Ekstraklasę mamy omówioną, przejdźmy do pierwszej i drugiej ligi, a tutaj się dzieje, ponieważ w pierwszej lidze status quo jest zachowany, czołówka Radomiak i Stal Mielec wciąż są na pozycjach pierwszych i drugich, natomiast ta pościgowa grupa coraz bardziej się do niej zbliża, aczkolwiek tutaj za, e, ostrzegam Was, że jeszcze raczej bym nie stawiał krzyżyka na niektórych z drużyn, ponieważ e, ten sezon jest długi i może się jeszcze wiele zdarzyć, tym bardziej, że mamy w tym roku naprawdę bardzo fajną drabinkę do wygrania i awansu z trzeciego miejsca w pierwszej lidze. A skoro jesteśmy i przy drugiej lidze, w której również się wiele nie zmienia, wciąż te same zespoły są w gazie, jakby to można rzec. Warto tutaj wspomnieć, że niedawno miało miejsce spotkanie w siedzibie bodajże P Z P N-u i ustalono, że jest zielone światło na osiemnaście zespołów w Ekstraklasie. Czy to jest dobry pomysł, czy to jest zły pomysł, na tą chwilę nie chcę się wypowiadać. Poczekam na Bartka, który wróci i wtedy razem omówimy być może w oddzielnym materiale ten pomysł na osiemnaście zespołów. Zresztą mieliśmy już taki kiedyś filmik o właśnie na początkach naszego kanału o reformie Ekstraklasy, gdzie wtedy już nie dzielono punktów na, przez dwa w momencie, kiedy dochodziło się do rundy finałowej. Zobaczymy, jak to będzie. Mam nadzieję, że, że, że jakoś to się wyjaśni w najbliższych latach. Przewidujemy, że osiemnaście zespołów może się pojawić w sezonie dwa tysiące dwudziestym dwudziestym pierwszym, kiedy zostaną nabyte nowe prawa telewizyjne na pokazywanie Ekstraklasy. Jeśli chodzi o Polskę, to tyle. Przejdźmy do Zachodu. Zachód dzisiaj naprawdę przede wszystkim imponuje. Być może jeśli chodzi o Niemcy, bo mamy do nich najbliżej. W Niemczech derbach bodajże Bawarii Augsburg zremisował z Bayernem i Lewandowski przy okazji wyrównał swój rekord nowy i stary, bo, bo generalnie ten rekord już należał do Aubameyanga, więc go wyrównał. Natomiast nowy dla Bayernu, ponieważ strzelił w ośmiu meczach z rzędu, co nie zdarzyło się żadnemu bodajże zawodnikowi tego zespołu. No, Lewandowski strzela, ale nic to nie daje, Bayern wciąż gubi punkty i zdobył bodajże, jeżeli się nie mylę, w dwóch meczach dopiero tylko jeden punkt, co jest na pewno dla nich niezbyt dobrą informacją. Ale status quo został zachowany tak naprawdę w Bundeslidze, bo w meczu Borussii z Borussią to ta z Dortmundu okazała się lepsza i dzięki temu Bayern wciąż jest bodajże na trzecim miejscu, Borussia jest czwarta, a Mönchengladbach jest nadal pierwsza, ale tam ta różnica jest tylko jednego punktu pomiędzy tymi wszystkimi zespołami, a wciąż nie wiadomo, czy nie zwiększy się, ponieważ i Schalke dzisiaj gra z Hoffenheim, także no zobaczymy, jak to będzie wyglądało później w tabeli. Jeśli chodzi o Anglię, to tutaj warto, jeżeli będziecie oglądać oczywiście derby Trójmiasta, to potem warto się przełączyć na Anglię, gdzie ten poziom będzie o wiele wyższy, ponieważ grają derby Anglii, tak to można powiedzieć, jeden z najważniejszych spotkań w Premier League, mecz Manchester United z Liverpoolem, który wciąż jest niepokonany.
i może bodajże, jeżeli się nie mylę, tutaj być pierwszym w historii zespołem, który chyba wygrał wszystkie mecze z rzędu na początek startu sezonu. Chyba jedyne się, bo na razie są, jeżeli się nie mylę, są na równi z Manchesterem City, który już dokonał tego, ale następny mecz, czyli właśnie ten z Manchesterem, może spowodować, że tutaj Liverpool będzie samodzielnym liderem. No zobaczymy, ja sobie obejrzę to spotkanie, mam nadzieję, że Wy też i będziecie zadowoleni z wyniku tego spotkania. Z dzisiejszego odcinka to by było na tyle. Jeszcze małe ogłoszenie takie. Dzisiaj Bartka nie ma, niestety przegrał z chorobą, jeszcze z przeziębieniem, więc nie mógł dzisiaj wystąpić w tym odcinku P P T, aczkolwiek zapowiedział przynajmniej mi i prosił, żeby przekazać Wam, że bodajże w następnym tygodniu, jak się zacznie, gdzieś tam pewnie w środku albo gdzieś na początku, planuję dla Was małą niespodziankę, więc obserwujcie uważnie, bądźcie na kanale, bo być może niedługo pojawi się odcinek z jego udziałem. Także już teraz zapraszam serdecznie i dziękuję za obejrzenie tego materiału. Jeżeli jesteście nowi, to jeszcze raz zachęcam do subskrybowania, bo jest Was coraz więcej. Jesteśmy na Facebooku, na Instagramie i na Twitterze pod nazwą Piłkarska Rzeźnia. Ja Wam życzę udanych spotkań. Komentujcie to, co się dzieje teraz, obecnie i w przyszłości, co się stanie w meczach, które będziecie mieli okazję oglądać. My się widzimy za tydzień w następnym, kolejnym spotkaniu piłkarskiego podsumowania tygodnia. Do zobaczenia i cześć!